Podróże i w relaks. Kupiłabym sobie mieszkanie w Warszawie, bo zakochałam się w tym mieście.
Ja bym zainwestował w nieruchomości. Przede wszystkim e, może w jakąś atrakcyjną działkę. Atrakcyjną działkę, tak.
Aha.
W pobliżu jeziorka.
Anything um, doing with the internet.
Ja bym proponował albo we franszyznę, w jakąś spółkę, w jakiś sklep tak naprawdę, bo jest to całkiem dobry zwrot z inwestycji. Druga rzecz, Financial Times, otworzenie sobie kilku portfeli inwestycyjnych na test, sprawdzenie, jaki jest stopa zwrotu, zrobić sobie krosowanie, czyli co nam przynosi w tej chwili zysk, co stratę i do przodu, no.
W wolne konopie.
A w co jeszcze?
W uprawy w Polsce.
I will spend uh, like sixty percent on forty percent I will spend to, for the poverty.
For the poverty, and the rest?
But, yeah, Uh, rest I will do for my business, yeah.
Jest kilka różnych możliwości w Polsce. Na pewno czymś zupełnie nowym są kryptowaluty. Można na tym się skupić. Na pewno warty tego jest network, budowanie relacji z ludźmi. Myślę, że też jest kilka takich branży bardziej klasycznych. Jedną z takich, która bardzo się ostatnio w Polsce rozwija, jest cywilny rynek broni palnej.
W nieruchomości.
Nieruchomości to jest najpewniejsza inwestycja.
Okej. A jakieś akcje, obligacje, coś takiego?
C D Projekt Red.
No jakbym dostał milion, to zainwestowałbym z tatą w fabrykę motocykli, żeby budować motocykle i zacząć to rozwijać powoli. Oczywiście samochody też, jakieś tam e, tuning czy, czy naprawa też pewnie. No i jak ta bańka wyjdzie, no to ją z powrotem zebrać.